Jestem rodowitą warszawianką, jak i moje prowadziłam koleżanki, pokazując, a w tym kościele była chrzczona, a przy tym kościele chodziła do szkoły. My natomiast jesteśmy dziewczynami z Powiśla. Wychowałyśmy się na Powiślu i ja osobiście urodziłam się przed powstaniem. Więc czas powstania już przeze mnie nie może być wspominany, bo byłam za mała. Ale od 1945 roku, kiedy te rodzice wrócili do zrujnowanej Warszawy, to pierwsze kroki, jakie były prowadzone dzieci na spacer, to były tu na Starówkę, na te gruzy Starówki. Kocham to miasto, mogłam się z niego wynieść, ale ja z tego miasta się nie wyniosę. Jest ono już inne. Wy młodzi zupełnie inaczej na to patrzycie. Starsze pokolenie ma inną formę sentymentu. I dlatego nie wiem, czy powiedziałam tyle, ile żeście chciały.
Tak.
Dziękuję.
Chyba dużo.
Dziękujemy bardzo. Jeżeli możemy jeszcze zapytać o
Dziękujemy bardzo.
Miłego pobytu.
jakieś takie najbardziej ulubione miejsce, które najlepiej Pani wspomina, tak?
Najlepiej wspomina. No się wspomina dom rodzinny. Dom rodzinny, rodzinę.
Mhm.
I sentyment, no dla,
A tam, gdzie się chodziło na przykład na spacery z rodzicami.
prawda? Choćby,
Chociażby parki warszawskie na przykład.
chociażby, powiem taki krótki momencik, ponieważ jesteśmy koleżankami, które razem robiły maturę, a niedawno obchodziłyśmy 50-lecie naszej matury, to koleżeństwo zażyczyło sobie, jeżeli robimy spotkanie, to niech będzie jak najbliżej naszej szkoły.
Muzea.
A ponieważ nasza szkoła była na Karowej, bo Czacki był na Karowej, to żeśmy w okolicy Śródmiejskiej przy Nowym Świecie miały po prostu spotkanie.
I ta szkoła dalej istnieje, tyle że jest na Polnej.
Szkoła istnieje, ale jest na Polnej, więc to już jest inna szkoła.
50.
To już nie jest nasza szkoła.
To z tradycjami imienia Czackiego.
Szkoła jako szkoła jest nasza. Tyle tylko, że miejsce to już jest nie nasze. Dziękuję, sentymentu wiele było.
Dziękujemy.